Kolejny wieniec zaprezentuje Koło Gospodyń Wiejskich Michałowskie Wianki, reprezentujące gminę Michałów. Zapraszamy. Równie liczna delegacja. Koło Gospodyń Wiejskich Michałowskie Wianki. Zapraszamy.
Zboże zebrane to czas na dożynki, więc my dziś śpiewamy grzecznie i uczynni. Serdecznie witają michałowskie wianki, choć my już straciły dawno swoje wianki. Z Michałowa do was dzisiaj przyjeżdżamy, przynosimy wieniec, pięknie się kłaniamy. Wieniec michałowski jest ładnie uwiany, przynieśliśmy, by był pięknie podziwiany. Bo w tym naszym wieńcu wszystko się ukryło, żeby w naszych wioskach szczęśliwie się żyło. A ten nasz Michałów to wieś wyborowa, nie damy zaśpiewać o niej złego słowa. Ważna to osoba, wójt nasz na urzędzie i dlatego pierwszy ośpiewany będzie. Bo nasz wójt Bogusław to jest chłop morowy, zawsze do roboty chętny i gotowy.
A wójta ze Złotej serdecznie witamy i jego starania bardzo doceniamy. Przyjechali z nami wójt gminy i goście, żeby ten nasz wieniec przekazać staroście. Starosto Zdzisławie, my cię wspomożemy, na każdej imprezie chwalić się będziemy. Starosto nasz miły, sukienki już mamy, ale na buciki nowe już zbieramy. Przewodniczącego rady dobrze znamy i jak nam pozwoli, zaraz ośpiewamy. Nasz Grzesiu kochany to jest chłop do rany, z łuku strzela celnie, zawsze niezrównany. Starostów dożynek bardzo szanujemy, bo ciężko pracują, wszyscy o tym wiemy. Naszemu Grajkowi pięknie dziękujemy i jego muzykę promować będziemy. Nasi mili goście, proszę się nie gniewać, bo to na dożynkach można wszystko śpiewać. Tradycję podtrzymać, taka jest potrzeba, jeszcze nią z innymi podzielić się trzeba. A teraz się bawcie, teraz już świętujcie, idźcie se potańczyć tuż przy swoim wójcie. Niech trwają dożynki do rana białego, baw się koleżanko, baw się dziś kolego.
Szanowni Państwo, aż trudno uwierzyć, Koło Gospodyń Wiejskich Michałowskie Wianki powstały w sierpniu 2024 roku. Koło tworzy 14 aktywnych i pełnych pasji członkiń, które swoją energią i zaangażowaniem udowadniają, że wspólnota ma wielką moc. To kobiety, które z sercem i zaangażowaniem pielęgnują lokalne tradycje, a jednocześnie wznoszą w nie nową świeżość.
Jak mówią, choć działają krótko, mają już na swoim koncie piękne sukcesy. Drugie miejsce w konkursie na najpiękniejszą gwiazdę kolędniczą, pierwsze miejsce za najpiękniejszą palmę wielkanocną oraz pierwsze miejsce za najpiękniejszy wieniec dożynkowy tegoroczny. To dla nich, jak mówią, powód dumy i motywacja do dalszego działania. Koło Gospodyń Wiejskich Michałowskie Wianki to nie tylko nazwa. To wspólnota kobiet, które chcą działać razem dla swojej miejscowości, dla mieszkańców i dla zachowania pięknej kultury ludowej. Brawa dla Koła Gospodyń Wiejskich Michałowskie Wianki.